Zadanie dwudzieste drugie, grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Odcinki A C i B D przecinają się w punkcie O. Ponadto A D jest równe cztery, O D równe B C równe sześć i kąty O D A i B C O są proste, co mamy zaznaczone na rysunku. Długość odcinka O C jest równa. O C zaznaczmy sobie jako x. No, co możemy powiedzieć? No, możemy powiedzieć przede wszystkim, że ten kąt będzie taki jak ten, a ten będzie taki jak ten. Teraz te dwa są wierzchołkowe. Skoro tutaj mamy po dziewięćdziesiąt stopni, to przy wierzchołku B i A będą również takie same kąty o tej samej mierze. No to co możemy powiedzieć? Krótsza przyprostokątna do dłuższej przyprostokątnej w jednym trójkącie to będzie taki sam stosunek jak krótsza przyprostokątna w większym do dłuższej przyprostokątnej w większym. No i na krzyż. cztery x to jest sześć razy sześć, czyli trzydzieści sześć, a to oznacza, że x jest równy dziewięć. dziewięć to jest odpowiedź A.